Bóg oświadcza, że drzwi obfitych nowych możliwości stoją przed Tobą otworem. Twoje konsekwentne zaangażowanie w samodoskonalenie, przejawiające się w codziennej wytrwałości i poświęceniu się pracy wewnętrznej, jest uznawane przez boskie źródło i zostanie nagrodzone w głęboki sposób. Każdy pozornie zwyczajny wybór ma większe znaczenie niż początkowo sądzono. Z każdym mijającym dniem doświadczasz odnowy, prezentując świeżą okazję do ewolucji w swoje najlepsze ja. Zanurz się całym sercem w inwestowanie w siebie, rozpoczął się nowy rozdział w Twoim życiu, który ujawnił nowe poczucie kontroli nad Twoim duchem. Ta świadomość służy jako klucz, którego szukałeś, Twoja transformacja, unikalna dla Ciebie i rozległego wszechświata, wyniosła Twoją wiarę na wyżyny, które przewyższają wszelki strach, który mógł Cię kiedyś ograniczać. Przygotuj się na nieoczekiwaną magię, która czeka, ten rozdział jest inny niż wszystkie poprzednie. Nie tylko zbliżasz się do przełomów, stoisz mocno w ich królestwie. Poświęć chwilę na refleksję, jesteś naprawdę niezwykły, pomimo wyzwań, twoja wewnętrzna siła poprowadziła cię przez życiowe wzloty i upadki. Ujmij swoją odporność, wierz w siebie nawet wtedy, gdy ścieżka jest trudna, ponieważ jesteś naprawdę niesamowity, zachowaj wiarę i nigdy się nie poddawaj, bo ja w ciebie wierzę. Nie pomijaj tego przesłania, jeśli wierzysz w Pana Jezusa. Moje ukochane dziecko, w godny podziwu sposób powierzyłeś mi te ciężary i jestem niezmiernie dumny z Twojej odwagi. Teraz razem zajmijmy się zawiłościami trapiącymi Twoje serce. Przyjmij moją obecność w swoich codziennych zadaniach, a obdarzę Cię radością, której szukasz. Pragnę, abyś ukazał świat moimi oczami, zrzekł się kontroli i zaufał mi. Gdy Pan przeprowadzi cię przez tę próbę, wyjdziesz z niej bez szwanku i nigdy nie wrócisz do tych, którzy cię źle potraktowali. Nie jesteś wycieraczką, jesteś cenionym dzieckiem króla. Spodziewaj się lepszych relacji, możliwości i błogosławieństw na swojej drodze. Boże metody mogą być kłopotliwe, ale musimy przyznać, że On widzi wielki plan. Weź pod uwagę, że Twoja gotowość jest zgodna z Bożym planem, ale inni zaangażowani mogą wymagać Jego interwencji.
Zaufaj Bożemu wyczuciu czasu, ponieważ wszystkie elementy muszą się połączyć w idealnym momencie. Czeka cię transformacyjna zmiana, pożegnaj się z nadmiernym myśleniem, czarnymi myślami i wątpliwościami. Pozwól jasności zastąpić dezorientację i powitaj pokój, miłość i spokój w swoim życiu. Wystarczająco długo wykazywałeś się siłą, bądź otwarty na nadchodzące błogosławieństwa. Wpisz tysiąc sto jedenaście, aby je odebrać. W ten poniedziałek zrozum, że każdy, kto ci się sprzeciwia, sprzeciwia się Bogu, a bitwa należy do Pana. Zaufaj Bożej orkiestracji wydarzeń i nie pozwól, by przeszłe trudności utrudniały jasne jutro. Twój tydzień będzie przepełniony błogosławieństwami, bezprecedensową łaską, przełomami i cudami. Amen, aby potwierdzić Twoją wiarę. Moje dziecko, zaufaj mi, toruję drogę do przełomu o niezrównanej wielkości. Wkraczasz w nowy sezon, przyjmij ten proces i podróż. Mogą pojawić się burze, ale one cię udoskonalą, idź śmiało i pewnie, wiedząc, że żadna broń uformowana przeciwko tobie się nie powiedzie. Zbliż się do Jezusa, słuchaj Jego pocieszających słów i wiedz, że On cię kocha, pielęgnuje i wyobraża sobie ciebie uzdrowionego i całego. Uwierz w potencjał tkwiący w tobie, by stworzyć życie, jakiego pragniesz. Wszystko rozwija się naturalnie, bez wysiłku prowadząc cię ku wolności finansowej, obfitości, miłości, błogosławieństwom i cudom. Nadchodzące siedem dni to obietnica niezwykłego błogosławieństwa, dzięki któremu twoje marzenia staną się rzeczywistością. Obejmij dobrobyt rozwijający się przed tobą. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli jesteś gotowy. Bóg potwierdza, że znaczące błogosławieństwa zmierzają w twoją stronę. Nie daj się zwieść sztuczkom szatana, jesteś na krawędzi wielkiego przełomu. Zaufaj Bogu w sytuacjach, które wydają się niemożliwe. Przypominając sobie czasy, w których On stworzył drogę, gdy wydawało się to beznadziejne, wypowiadaj się przychylnie o swoich wyzwaniach i zamiast skupiać się na ich ogromie, przypominaj o wielkości swojego Boga. Gdy ogłosisz zwycięstwo, góry w twoim życiu zostaną poruszone, popychając cię w kierunku triumfu przygotowanego przez Boga. Boska łaska zadecydowała o twoim triumfie, nieodwołalnym orzeczeniu Boga, którego żadna siła nie może obalić.
On zaaranżował rozwiązanie Twoich okoliczności, ogłaszając błogosławieństwa, zwycięstwo, przełom, uzdrowienie i wyzwolenie. Pan, najwyższy autorytet, kieruje biegiem wydarzeń zgodnie ze swoją doskonałą wolą i planem dla Twojego życia. Nie ma powodu do niepokoju, dziś oznacza moment, w którym kosmos obdarza Cię cudem zmieniającym życie. Czy jesteś przygotowany na jego przyjęcie, Władco? Majestatyczny Panie, Stwórco niebios i ziemi, Twoja wszechmocna ręka i potężne ramię ukształtowały wszechświat. Żadne zadanie nie jest dla Ciebie zbyt trudne, czego przykładem jest Twoja supremacja, oznaczona jako dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli wierzysz i jesteś gotów to potwierdzić, Jezus radzi, aby zrozumienie każdego niuansu Twojej obecnej sytuacji życiowej było niepotrzebne. Zachęcam Cię, abyś zachował podniesioną twarz, pewny, że Bóg aktywnie działa w Twoim życiu. Pozostań niezachwiany w swojej wierze i prawości. Uznaj, że ostatecznie Bóg odwróci niekorzystne okoliczności na Twoją korzyść, mając Boga po swojej stronie, żadna opozycja nie może Cię pokonać. Mieszkający w Tobie Bóg przewyższa wszelkie siły zewnętrzne, niezależnie od otaczających Cię okoliczności. Wyprostuj dziś ramiona i uśmiechnij się, ponieważ Bóg z miłości do Ciebie aranżuje okoliczności na Twoją korzyść. Pocieszająca prawda jest taka, że Boża supremacja przyćmiewa strach, Jego moc w Tobie przewyższa wszelkie przeciwne siły. Aby jednak chodzić w Jego mocy, musisz zablokować wrogowi dostęp. Uważaj na to, na co się narażasz, co oglądasz, czego słuchasz, co czytasz i co mówisz. Strach stanowi bramę dla przeciwnika. Podnieś głowę i skieruj wzrok na tego, który nigdy się nie zachwieje. Zamiast być wykolejonym przez rozczarowania, przyjmij boskie zaproszenie, by uwierzyć, że Twoja historia jest daleka od zakończenia. Rozpoczęcie pozytywnej transformacji jest bliskie. Bądź gotowy do świętowania doniosłego wydarzenia, otoczony radością i bezprecedensowym szczęściem. Nagłość tego zdarzenia może wydawać się nieziemska. Wpisz osiemset osiemdziesiąt osiem i potwierdź swoje roszczenie. Kolosalna zmiana, której oczekiwałeś, wkrótce przeniknie do Twojej osobistej sfery.
Nie utrudniaj jej potężnego pędu, pozwól jej całkowicie przekształcić Twoją podróż w sposób, jaki może rozwinąć tylko wszechświat. Twój duch przewidział te zmiany, teraz nadszedł czas, aby Twoje serce i umysł zsynchronizowały się z nimi. Królestwo możliwości, przełomów i bezgranicznej obfitości rozwija się przed Tobą, przyjmij tę energię, gdy jest jeszcze świeża, przygotowując się do postępu z wdzięcznością i wdzięcznością. Twoja ścieżka nigdy nie była wyraźniejsza. W miarę jak się budzisz, pewne aspekty Twojego życia stają się niezgodne z Twoją wzniosłą jaźnią, Twoje relacje z przyjaciółmi tracą rezonans, gdy rozpoznajesz ich intencje. Docenianie siebie powoduje odejście od relacji, które podważają Twoją wartość, przyziemne rozmowy z przeszłości już Cię nie urzekają, Twoja dusza pragnie głębi. Uznaj to za swoją ewolucję, wznoszenie się do wyższego ja, miękkie serce i czysta dusza, w połączeniu z podwyższonym jasnowidzeniem i boskością, czynią cię rzadkim klejnotem. Świeć swoim światłem gdziekolwiek jesteś, świat potrzebuje cię więcej, nie tłum tego, kim jesteś, twoja wrażliwość jest supermocą, a nie słabością. Nie jest twoim obowiązkiem uzdrawianie każdego, kogo napotkasz, ale twoim obowiązkiem jest chronić swoją życzliwą naturę podczas całej podróży. Trzymaj się blisko tych, którzy naprawdę cię doceniają i dystansuj się od tych, którzy chcą wykorzystać twoją energię. Jesteś wyjątkowym klejnotem, obdarzonym zwiększoną jasnością i boskością, świeć jasno swoim światłem, stajesz się najlepszą wersją siebie. Samoświadomość prowadzi cię do głębokiego zrozumienia swojego potencjału, wartości, energii, sposobu myślenia i czasu. Zmiany, które wprowadzasz, pozytywnie zmienią twoje życie. Ten nowy etap polega na uhonorowaniu celu, powołania i prawdy twojej duszy. Odmów zaakceptowania braku równowagi, dysharmonii, negatywności lub niedoceniania siebie, jesteś teraz w swojej mocy, promieniując światłem od wewnątrz. Idąc naprzód, myśl pozytywnie, wierz w siebie i manifestuj swoje pragnienia, wcielając je w życie. Potwierdź swoją gotowość, jestem gotowy. Te potężne słowa zadziałają w twoim życiu.
Pomódlmy się teraz. Ojcze Niebieski, pokornie pochylam głowę i serce w modlitwie, uznając i chwaląc Cię za przewodnictwo w postrzeganiu życia poprzez Twoją miłość, uosabiasz wieczną nadzieję, miłość i radość, oferując boską perspektywę życia. Zobowiązuję się patrzeć na rzeczy Twoimi oczami, uznając, że wszystko, co jest sprzeczne z Twoim słowem, nie pochodzi od Ciebie. Wybacz mi, że dałem się zwieść wrogowi i pozwoliłem, by obciążały mnie światowe troski. Wyznaję i żałuję, rozumiejąc, że wróg stara się zaszczepić niepewność i negatywność, uznaję nieuchronność zmieniających się pór roku, a wraz z upływem lat łaskawie przyjmuję dojrzałość. Dziękuję, że nauczyłeś mnie skupiać się na przyszłości. Niezależnie od życiowych wyzwań, postanawiam dążyć do celu Twojego wysokiego powołania, idąc z Tobą w każdej porze roku. Prowadź mnie podczas mojej życiowej podróży, kształtując mnie na lepsze, przypomnij mi, że każdy dzień jest darem od Ciebie i że jest dzieło Królestwa do wykonania. Kiedy podnoszę głowę z tej modlitwy, skupiam się na szerzeniu Twojej miłości i radości każdego dnia. Dziękuję, że tulisz mnie w swoich potężnych dłoniach, poddaję moją wolę Twojej w imieniu Jezusa. Amen. Kocham Cię, Jezu. I wyrażamy naszą wdzięczność za wsparcie naszego kanału.